Siemaneczko, witam was w moim drugim odcinku z gry Case Opener. Dzisiaj, jak obiecałem, otworzymy cztery mister Case, obiecałem sześć, ale nie chcę mi się czekać tych dwóch godzin. Nie chcę mi się czekać trzydziestu jeden minut na... Yy, otworzymy cztery mister Case'y i trzymajcie kciuki, może coś będzie dobrego i, i, i... Może Factory New? Ślady używania, a. Dobra, od... jeszcze trzy szanse są. Nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. I co będzie? A nam kosa hydroponik. No, dobrze, osiemdziesiąt euro wpadło. sto dwanaście, wow. Aha, bo ja wtedy miałem zaprawione. Czy tam przed losowaniem się pamiętam. Dobra, jeszcze dwie otwieramy. Hot rod, proszę, hot rod albo coś tego typu. Albo houla chociaż. Orion, nie, nie wierzę. Dobra, jeszcze jedna skrzynka. Minotaurus Labirynt. Dobra, może zrobimy szybki kontrakt z niebieskich yy, dla was, bo może z tego Minotaura nam coś polecieć. Blue. Gdzie to Minotaur? Minotaur. Tu, tak. Dodaj do kontraktu. A kurde, brakuje nam jednego. To szybko otworzymy byle jakiego case'a. Bo pewnie wyleci na niebieski. Jak zawsze na początku. No. Dobra. Ekwipunek. Niebieskie. Ok, i otwieramy. Znaczy, robimy kontrakt. I... A, pff, dobra. Otworzymy, jak obiecywałem, bijemy na jackpota, bo jest nawet gruby becik. Albo za chwilę, za chwilę. Yy, Parplay. Yy, gdzie to było? Gdzie one są? Były w. A, to zawsze mi się myli. Yy, nie, to biję najdroższymi, bo mówiłem, że biję fulla. Yy, będzie gdzieś jakieś... A jeszcze jedno, jakiegoś jednego skina. Yy, gold, nie, mam jeszcze... O, przepraszam, bo mi się coś tutaj pieprzyło teraz.
No, jakby lepiej i Parplay, Parplay, gdzie Parplay i Zjerka. Dobra, dodaj do jackpota. I... I ktoś mnie zasnajpi pewnie, ale dobra. Miejmy dobre nadzieje, że nikt nie wejdzie z Dragon Lorem, ale ani nic. No i Dragon Lore, pięknie. Wiedziałem, że jak wejdę z tą kolekcją, no to będzie ktoś z Dragon Lorem. Dobra, szesnaście procent szans. Jak to wygramy, no to jesteśmy mistrzunia. Mistrzunie, nie? Please, uda się, uda się. Nie na nasz, nas aż tak. No tam. No nie! Fuck! Dlaczego? Nie mogę polecieć jeszcze te dwa pola. Pieprzone reklamy, nie? Otworzymy jeszcze kilka skrzynek. Już nigdy nie stawiam z tej kolekcji niczego, nie? Bo się tak nie opłaca. Brawo Case otworzymy, moim zdaniem najbardziej opłacalne. Bo można dropnąć Fire Serpenta za czterysta euro. Dlaczego nie? Nie wierzę, nie wierzę. Za chwilę bijemy jakąś niegrubą pulą, bo nie mamy za dużo hajsów teraz. Mhm, dobra. Bijemy jakimiś do dwudziestu euro może się uda zbierać z naszych rzeczy. StatTrak nowa, nie. Jeszcze tego over... No, tego uspeka wolę, nie. StatTrak nasz nie pociesza. Po przegranym tysiąc coś becie, nie, nie wierzę. Tak, tak blisko było, nie? Kosa nam przeleciała, no pięknie. Najlepszy, najlepszy odcineczek świata, nie? Biłem fullem i nic z tego nie mam. Następny odcineczek może będzie z C S A, z jakiegoś matchmakinga. Z Mixa jakiegoś, dobra. I co nam wyleci? Gówno. <laughs> Jak zawsze. Dzisiaj nie mam dobrego dnia w Case Openerze. Wczoraj też nie miałem. StatTrak Mac ten. Hmm, ile to jest warte? trzynaście euro, to tym na pewno bijemy. To już nas trochę bardziej pociesza, bo będziemy mogli bić na jakiegoś mniejszego beta. Dobra, otworzymy jakieś dwie skrzynki i bijamy beta. I co będzie? Galil, nie.
I teraz proszę Fire Serpent, Fire Serpent, albo coś lepszego, albo kosa. <gasps> Przeleciał nam Fire Serpent! Widzieliście to? Nie. Dobra. Nie ma załamki. Dobra, bił kosą. Typol, zmień depo. Mm, pff, red, nawet sobie nadziei teraz nie robię, że będę mieć. Y, co, to nie to. Smak ten. Może bijemy za jakieś, uda nam się uzbierać pięćdziesiąt euro. trzydzieści coś. No już jest. czterdzieści. Raz pięćdziesiąt będzie, ale bijemy jeszcze jakimś jednym fioleto-, fioletowym jak mam. A czy różowym. Orion, dobra, dodaj do jackpota. I trzymajcie kciuki, żebym to wygrał. dwadzieścia procent szans, to wyszedł za dwieście. No i już mamy pograne, bo wyszedł kosą, moją ulubioną, którą zawsze obstawiałem. Ona była moja, ale ja bym wygrał. Hmm, dwanaście procent szans, nawet nie przelecę tam ani razu. Może raz przelecę i nie wylosuję. Chyba że uda mi się, nie? Będę trochę dalej. Jak to wygram z dwunastoma procentami szans, no to jest normalnie mistrzunia, tak jak wcześniej gadałem, ale przegram. To jest oczywiste. Ja za tym walu powinienem być, być już. Nie, nie wierzę. Dzisiaj będzie krótki odcineczek, nie będzie jakiś długi, bo jak widać nie mamy skinów aż tak. Sobie dodaj do jackpota, dodaj do... Da się zrobić kontrakt? Nie, jeszcze nam brakuje paru. E, Parkley. Już nie mam żadnych skinów. Prawie w ogóle. Wszystkie mi biłem. Same niebieskie nam zostały. Yy, dobra. To... I wejdzie Dragon Lore albo coś takiego, bo często z kolekcji Cobblestone, no i dziewięć procent, bo ktoś za ile bił? Pff, no mało wbił. Ale to i tak nie róbmy sobie nadziei na wygraną.
Mm, pięćdziesiąt dwa procent szans, wygrał dwieście pięćdziesiąt sześć euro. Jestem bardzo na minusie. Ostatnio zacząłem tak bardzo przegrywać w tej grze. Będę prawdopodobnie robić sobie takiego reinstalla, żeby od nowa mieć wszystkie staty. Żeby od nowa grać w tę grę. Dobra, to, to już będzie koniec odcinka. Do następnego odcineczka. Nara, cześć, subskrybujcie, załapkujcie. To będzie znak, że spodobał wam się odcineczek i więcej takich będziecie chcieli. Narka.